Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум. Текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум. Мы ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум. Текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум. Мы ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум.
Siłownik tutaj, siłownik będą wspomagające, będą wyprowadzenie. Kurwa mieczka, jak chuj.
<laughs> Coćka. Ulało ci się, dzieciątko.
<laughs> Nie, kurwa.
Piarłeś.
Nie.
A co zrobiłeś?
Nie, ale fuj, śmierdzi to jak cholera.
Kazik!
Nie.
No Kazik piarnął.
Nie, ja nie pierdzę, ja się wypierdziałem w domu.
Kurwa, no nie.
O kurde! O kurde!
Zobacz, jak to wszystko sztywne jest.
Ty no.
To wszystko jest nowe, wszystko ładnie sztywne. To wszystko stoi, kurczę, jak kutas na weselu. U pana młodego.
Poszła! Poszła!
Będzie dobrze.
Jak ta maniura po... jak to? Pod tą górkę jak tam skrótem się jechało?
Druga próba!
Mam wyjebane te twoje skróty!
Dawaj jeszcze raz!
Co?
Mam wyjebane te twoje skróty, kurwa!
O ty! O no zajebiście.
<laughs> Pierdziele takie skróty, nie?
Nigdy więcej kaszubskich skrótów nie będę używał. Nigdy więcej. I się nie da wam tak robić. Jedź tędy, wyjedziesz, będzie szybciej. 5 minut, no. Kuźwa, 5 minut dłużej, kurwa, górkę jechałem.
No.
Wystarczy.
Trudno.
Elegancko było, ale pewnie stracha złapał, co?
Witamy na Kaszubach, nie?
No.
A nie chcę tutaj przeklinać, bo... Zobaczcie, cały czas ładnie trzyma. O kurde!
LOL!
Podłoga to gdzie tam? No to takim pindolkiem małym, nie?
Mhm. Nawet lżej będzie wbijać.
A na pindolki co jest potrzebne?
<laughs> Dopasowe kondonki.
No, tu będą zapasowe kordony założone.
2 hours later.
Więc one będą gdzieś tutaj, takie pindolki będą długie. A na pindolki trzeba kordony zakładać.
To jakieś Lamborghini stare?
No.
Tu Kazik stary?
Później Aventador.
Stary?
Co?
Wiem o tym.
<laughs> A, o kurwa. Ja pierdolę. Stoi.
Drzewnie.
Kurwa.
No to jest góra jak fest, nie?
Nie podjedzie.
O kurwa!
Jak przyszła nauczycielka jakaś pochwalić któregoś tam ucznia, nie? Bo wiesz, wzrostowo tam fajnie wszystko te oceny rosły, to po tej pochwale nagle po jakimś tam tygodniu koleżanka, ta nauczycielka mówi: Igor, co ci się stało? A co miało się stać? No, dostałeś pochwałę, nie? Ode mnie, a nagle tutaj tendencja spadkowa, nie? I to tak z każdym uczniem było, nie? Czy ze mną?
A jak?
Jak dostałem pochwałę, tak nagle z trójki, kurwa, na jedynkę znowu i ile to dostałem.
U każdego.
No i tak samo każdy miał do pochwały, nie? I jak dostałeś pochwałę przy klasie...
No bo nie chwal dnia przed zachodem słońca.
No właśnie, a zawsze to kiedy... No...
Ale ja znam jeszcze inne powiedzenie, ale to tam nie na antenie.
<laughs>
Nie chwal czegoś przed czymś.
Adrian to wie.
Kumaci wiedzą, o co chodzi.
Wiem o tym.
Kuźwa, bez gazu, gazi. Zostańcie z nami, wracamy po krótkiej przerwie.
Ale ty tam się bawisz!
Co?
Ale tam się bawisz!
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga.
Ale co tu chodziło? Krowa? Krowa chodziła. No popatrzcie. Nudziło jej się.
Jest bardzo...
Ty, to moja z 60. Pa, już do Passata ciągnie, nie?
Złodziej. Wszędzie złodzieje, trawin tu mi kradnie ropę.
<laughs> A to jednak dobry człowiek był. Mówił dzień dobry.
I tak, a taki dobry był. Dzień dobry mówił.
No, dzień dobry.
Wow!
Kurwa. Wolno, kurwa, jebana mać.
Ja pierdzielę. Po podróży jak tatko schód.
No. I taka waga mi się podoba.
Ile my dwójkę?
No.
Taka waga się podoba. O.
Kurde, panie Marko, ale pan przybrał.
340 kilo, 360, 80.
Jak kurwa dobry ten.
Tucznik.
Jakiś kurwa mać knur.
<laughs> To ja nie wiem, czy na kiełbasę by po zecie nawet poszło.
Zostańcie z nami, wracamy po krótkiej przerwie. <laughs> Maniek, nie denerwuj mnie, nie denerwuj mnie, nie dolewaj oliwy do ognia.
No. Ty, Kaziu, a to będzie automatycznie zaczep?
Nie, to nie będzie.
<laughs> Nie, nie będzie.
Ja widziałem po filmie w tym, no, jakbyś oglądać tego John Deere'a. <laughs> Połowa komentarzy to było mnie, masakra.
Nie.
Adrian, po co będziesz się mnie złączył? Tak, jak raz jechałeś na skup, że hamowałeś sekcją.
Jak Bartosz podłączył mi.
Naciskasz hamulec, a ci kipruje. A babola zrobiłeś.
No, no! Wiesz, jak ja byłem na tego gamoja zły?
No, a kurde mnie nagrałeś.
Jezu.
Kurde.
Ja mówię czerwony do hamulców. Ja wiem, dobra.
No.
On podłącza, jadę, nie? Wiesz, jak
<laughs> Jedzie, to kipruje.
ja hamuję, a mi przyczepa kipruje, a on nie hamuje, a przyczepa go ciągnie, wiesz?
No.
Hamuje tylko ciągnikiem. Ja mówię, ty dziadzie mały. Głośno?
Już tu leci?
Tak.
Co to dalasz? No kurwa, widzisz, że jak spawarka działa. Kurwa, jedne w dupę słońce. No, dobra, dawaj.
Tak. Kurde,
No nie rusz, kurwa, bo normalnie mi w oczy świeci. Jak się zmieni w kąt tego światła, to co innego. Jedź.
Kurde, pierwej sort.
Weź, bo ci pdolę wtedy w łeb, to będziesz miał.
Brawo, brawo.
Za duże ciśnienie. A! O! <laughs> Kurwa! Debil! Ja pierdzielę! Co on zrobił? Kolega! Co ty zrobiłeś?
Co ci się stało?
Kolega, co ci się stało?
Kazałeś lekko popchać. To popchałem!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
No i dojeżdżamy do pana Irka. Pan Irek otakuje maszynę. Jedziemy do domu!